MĄDROŚĆ ojca Pio 29 grudnia Kiedy wybije nasza ostatnia godzina ustanie bicie naszego serca wszystko się dla nas skończy a więc i czas naszego zasługiwania i niezasługiwania. Takich, jakimi jesteśmy, spotka nas śmierć, i tacy staniemy przed Chrystusem, sędzią. Nasze błagalne wołania, nasze łzy, nasze akty żalu, które jeszcze na ziemi zdobyłyby serce Boga, mogłyby z nas, grzeszników, Uczynić przy pomocy sakramentów ludzi świętych, ale w owym momencie nie będą miały żadnej wartości. Czas miłosierdzia minie i rozpocznie się czas sprawiedliwości.